Japonia to kraj, w którym nowoczesna, bardzo zaawansowana technologia współistnieje z tradycjami sięgającymi daleko w przeszłość. Egzotyka tego państwa fascynuje wielu. Dotyczy to zarówno obyczajowości, jak i nowinek technicznych oraz języka. W naszym liceum istnieje możliwość jego nauki. Pani profesor Kubiszewska zgodziła się udzielić mi krótkiego wywiadu dotyczącego właśnie języka japońskiego.
A więc dlaczego postanowiła Pani studiować japonistykę?
Japonistyka w sumie pojawiła się w moich planach dopiero z końcem liceum. Z tego względu, że chodziłam do liceum językowego, właśnie tutaj do szóstki, to interesowałam się też różnymi językami obcymi. A Japonia była dla mnie takim krajem bardzo nieodkrytym, nieznanym, bardzo tajemniczym, egzotycznym.
Mhm.
Sam język też bardzo mnie interesował, bo całkowicie był dla mnie niezrozumiały. No i właśnie ta ciekawość poznania e, i kraju, i jego kultury, i języka skłoniła mnie do tego, żeby podjąć studia na japonistyce na Uniwersytecie Jagiellońskim. A taki pierwszy kontakt z Japonią miałam chyba w wieku mniej więcej sześciu siedmiu lat, kiedy na ekrany naszej polskiej telewizji um, pojawił się serial o Shin, o takiej Japonce żyjącej na przełomie praktycznie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. To jest film kostiumowy, opowiadający losy właśnie takiej biednej japońskiej dziewczynki właśnie z początkiem, która urodziła się jeszcze z końcem dziewiętnastego wieku.
Mhm.
I, i ten serial prezentował właśnie taką też Japonię jeszcze bardzo tradycyjną, no ale jakoś bardzo wyjątkowo zapadł mi w pamięci właśnie postać tej dziewczynki i ten kraj, w którym ona mieszkała. Wtedy jeszcze byłam małym dzieckiem i nawet nie wiedziałam, gdzie Japonia tak do końca się znajduje, ale już sama postać właśnie tej głównej bohaterki jakoś bardzo wywarła na mnie duże wrażenie. No i myślę, że to też jakoś tam cały czas gdzieś, gdzieś mi w głowie ta Japonia właśnie pojawiała się. No i to chyba też było takim elementem decydującym, żeby poznać właśnie kraj tej właśnie dziewczynki, która, która pojawiła się w tym serialu.
A ile lat zajmuje takie dokładne zgłębienie języka japońskiego, tak by stać się komunikatywnym?
Myślę, że na takim stopniu komunikatywnym trzeba poświęcić około czterech pięciu lat, z tym, że to jest praktycznie tylko i wyłącznie nauka języka japońskiego. Na inne przedmioty, na inne ym, dziedziny nie można się rozdrabniać, tylko praktycznie trzeba cztery pięć lat codziennie poświęcić No trzy cztery godziny na sam język, na naukę samego języka. Wtedy w około, w przeciągu około czterech, maksymalnie pięciu lat można ten język poznać już w takim stopniu komunikatywnym.
A co Europejczykowi sprawia największe problemy właśnie w języku japońskim? I czy jest on, i czy jest też on uważany za trudny język, tak w porównaniu z innymi?
Myślę, że dla Polaków to jest bardzo trudny język, w ogóle dla obcokrajowców, bo język japoński jest również bardzo mocno związany z tradycją, z kulturą, z obyczajowością tego kraju, z mentalnością Japończyków. Także mm, oprócz tego, że posługuje się trzema systemami pisma, tak więc pisownia jest bardzo skomplikowana, to jest to język również nacechowany bardzo mm, różnymi um, niuansami takimi um, znaczeniowymi. I dopiero poznanie całego kontekstu użycia danego słowa, poznanie też obyczajowości, mentalności Japończyków pozwala tak naprawdę użyć swobodnie tego, u, u, posługiwać się tym językiem swobodnie. I to jest chyba największa trudność, jeżeli chodzi o poznanie języka japońskiego. Bardzo ważna w Japonii również oprócz języka jest etykieta. Nawet etykieta stoi na pierwszym miejscu, a znajomość języka jest dla, dla Japończyków drugorzędna. Także no nie tylko znajomość słownictwa, ale również cały kontekst użycia e, słów jest bardzo ważny i, i stanowi bardzo dużą, dużą trudność dla obcokrajowców.
Właśnie, bo my używamy alfabetu no, naszego łacińskiego, a jak to wygląda w przypadku Japończyków?
W przypadku Japończyków wygląda to tak, że od szkoły podstawowej Japończycy rozpoczynają szkołę w wieku sześciu lat. Tak naprawdę w wieku pięciu lat już dojeżdżają do szkoły, tam mają zajęcia najpierw takie dla pięciolatków, jako sześciolatki rozpoczynają edukację szkolną i system jest bardzo podobny do naszego, czyli jest sześcioletnia szkoła podstawowa, trzyletnia szkoła i trzyletnia szkoła gimnazjum i, i szkoła średnia trzyletnia. Ale na przestrzeni tych dwunastu lat trzeba poznać dwa tysiące znaków japońskich, złożenia, użycie tych znaków. Trzeba poznać dwa sylabariusze, także jest to bardzo czasochłonne. I, no i oczywiście użycie, użycie te, tego systemu w odpo-, odpowiednio, w odpowiedniej sytuacji. To też jest bardzo trudne. No i poza tym też język japoński jest językiem posługującym się iloczasem, który w ogóle nie występuje w języku polskim. No i usłyszenie właśnie tej różnicy między krótką, bo iloczas polega na, na tym, że występują sylaby zarówno krótkie, jak i długie. I właśnie usłyszenie, czy sylaba jest wymawiana długo, czy krótko, również jest zabiegiem dosyć skomplikowanym i większość obcokrajowców z tym również ma, ma problem.
I też w mediach czasem słyszy się, to już ostatnie pytanie, o takich związkach między Polakami a Japończykami w tak zakresie historii, kultury. Czy mogłaby Pani mówić, powiedzieć o jakimś takim powiązaniu?
Tak, no myślę, że to jest bardzo bogata już w tej chwili e, współpraca. Rozpoczęła się ona faktycznie ponad osiemdziesiąt lat temu. Wtedy zawiązano pierwsze kontakty takie też na stopie dyplomatycznej z Japonią. E, myślę, że Japończyków i Polaków również cechuje bardzo duża wrażliwość na, na sztukę, na muzykę. To zdecydowanie e, przybliża nam Japonię. Również w czasie drugiej wojny światowej bardzo owocne były kontakty z Japonią. Także no i lata dziewięćdziesiąte, przełom dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku i współcześnie też owocuje bardzo bliskimi kontaktami i dyplomatycznymi, i kulturalnymi. Dodatkowo też Japonia w tej chwili jest już w zasięgu ręki niemalże każdego Polaka. Jest to kraj, gdzie nie ma obowiązku wizowego. Do Japonii można też pojechać w celach turystycznych. No zdecydowanie w tej chwili jest to kraj już no, bardziej dostępny dla Polaków i te kontakty są w tej chwili już bardzo rozbudowane.
Dziękuję za udzielenie wywiadu.
Hiragana to jeden z dwóch japońskich systemów pisma sylabicznego, używany przede wszystkim do zapisu partykułów, przedrostków, ogólnie yy, takich niuansów gramatycznych. Używany jest także w materiałach przeznaczonych dla dzieci i obcokrajowców zamiast kanji oraz służy do zapisu słów, które nie mają swojego odpowiednika w kanji lub są rzadko stosowane i nieznane przez przeciętnego Europejczyka. Ciekawostką jest to, że hiragana służyła kiedyś jako pismo typowo kobiece zamiast kanji, a na sylabariusz hiragany składa się czterdzieści osiem znaków.
流れ流されてく。わからないよ、何が正しいかなんていらない。突き上げる。
Katakana to drugi z japońskich systemów pisma sylabicznego, który używany jest do zapisywania słownictwa obcego pochodzenia, wszelkich zapożyczeń, nazw zoologicznych oraz botanicznych, podkreśleń oraz wyrazów dźwiękonaśladowniczych. Podobnie jak hiragana, składa, sylabariusz katakany składa się z czterdziestu ośmiu znaków.
期待の中僕らは生まれ。
Kanji to znaki logograficzne pochodzenia chińskiego, które wraz z dodatkowymi elementami wchodzą w skład języka japońskiego. Funkcjonuje to tak, że określone słowo ma określony znak kanji i jest ich około dwa tysiące.